Nic się nie zmieni.
Siema wszystkim. Słuchajcie, yy, zastanawiałem się, yy, jak paladyni pomieścili się na Esmeraldzie. Popatrzcie, ile ich przypłynęło tutaj. Yy,
Będę się lepiej trzymać od tego.
yy, jest ich tutaj tak dużo, a dobrze wiemy, że to nie są wszyscy, bo jeszcze jest Górnicza Dolina i inne tego typu miejsca, w których paladyni się znajdują. I policzyłem paladynów w Górniczej Dolinie i w Khorinis. I teraz wam pokażę, jak pokażę wam ich wszystkich na Esmeraldzie. Tylko muszę z tym pogadać.
Zaczekaj chwilkę.
Jesteśmy w rozdziale, w którym
Chciałem tylko...
Nie ma tu nic.
już yy, wypływamy na dwór
Muszę dostać się na statek.
Nikt nie ma tam wstępu.
Irdorath.
Zabiję ka... w imię in...
Nie można...
Nie do końca.
Posiadam pisemne, dobra.
Posiadam...
Niech no spojrzy.
A teraz wszyscy, yy,
W porządku.
wszyscy zejdą z tego statku prawdopodobnie. Albo i nie. Dobra, to sobie inaczej z nimi poradzimy. Yy. I słuchajcie, mam podzielonych paladynów na imiennych, martwych i nieimiennych. No bo wiadomo, że yy, no martwi też musieli przypłynąć, zanim zginęli, no nie? Dobra, jeszcze sprawdzam, czy tu nie ma innych paladynów, bo jak liczyłem wcześniej, to było ich tu kilkoro. <clears throat> No ale teraz nie ma. I słuchajcie, imiennych w Górniczej Dolinie jest jedenastu. Żywych. Yy, czyli Garond, Udar, Sengrat, Kerolot, Fayet, Tengron, Marcos, Gerold, Tandor, Or Orik, Percival. Yy, martwych jest sześciu. Silvestro, posłaniec, dwóch przed Diego i dwóch u Silvestro. Yy, nieimiennych jest yy, ile? dziewiętnastu. No, nie będę wam mówił, bo ogólnie jest dwóch yy, nieimiennych żywych przed starą kopalnią z Gothica pierwszego, szesnastu jest w zamku yy, i jeden jest strażnik zamku, to nie jest rycerz, tylko strażnik. W Khorinis imiennych jest już mniej, to jest Sergio, Andre, Girion, Lothar, Hagen, Ingmar i Albrecht. Yy, no i nieimiennych jest trzydziestu czterech. Słuchajcie, mogłem się pomylić, ale łącznie daje mi to siedemdziesięciu siedmiu paladynów. Przy założeniu, że oczywiście nie zwerbowali nowych. Dobra, teraz e, tak zrobimy. Yy, włączę sobie konsolę do kodów. Dobra, będę przyzywał sobie paladyna P C. Yy, kurwa.
P C Roc. Oni są, yy, nie ruszają się, także ich fajnie się przyzywa. Będą tak stali. Ja to przyspieszę, przyzwę tych siedemdziesięciu siedmiu, zobaczymy, ilu ich tu będzie. Yy, I chyba nie będę wszystkich przyzywał yy, w, jak to się mówi, yy, w tym samym miejscu. Kurwa, bo drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesięciu już jest. Idziemy kawałek dalej. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy dwudziestu. Moment, bo S M S-y dostaję. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzydziestu. To dopiero trzydziestu jeszcze, to nawet nie jest jeszcze połowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czterdziestu. Stanę trochę obok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. <clears throat> Pięćdziesięciu. Raz, dwa, trzy. Moment. Dobra, to wytnę. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy sześćdziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Siedemdziesięciu, jeszcze siedmiu. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, to są wszyscy paladyni, jacy przypłynęli. Przynajmniej tyle udało mi się naliczyć. Nie uwzględniałem tego. Momencik, mamy tutaj kamerkę. No jest ich trochę, nie wiem, jak oni się pomieścili, bo łóżek jest mało na tym statku. Troszkę się ścina, przyznam szczerze. Yy... Nie liczyłem pana cienia Archola, chociaż on też był pa paladynem. I tego drugiego paladyna, yy, który tam jest tym panem cienia, gdzieś tam koło farmy Lee. No jest ich sporo. <laughs> Nie wiem, jak oni się tu pomieścili, chyba spali na zmianę. No ale spoko, dobra, no to trzymajcie się, do zobaczenia. <laughs> Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał. I do zobaczenia w przyszłych. Na razie.